Cześć, halo, siemano, witam was w wyjątkowym odcinku, w którym robię za, za lektora, bo, bo miałem źle ustawione w O B S-ie. Można wygrać takiego oto kałacha, żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz napisać komentarz. I na tysiąc sto subów wybiorę jedną osobę z komentarza, z randomowego odcinka, kto właśnie wygra taki, takiego pięknego kałaszka. A no i oczywiście trzeba mieć swój trading w opisie na swoim kanale na YouTubie. Dzisiaj będzie odcinek z openingu, openingu Szanghaju. Za dużo się nie podziało, mamy, mamy tylko promocję, no i bo jak widzimy z Armory zniknął Deagle, czyli właściwie słaby scenariusz, nic za dużo się nie stało. No i mamy promocję na kapsułki, dlatego sobie zrobimy opening. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SkinsMonkey, strona, na której wymienicie i kupicie swoje skiny do C S dwa. Możecie sobie użyć mojego kodu Damian i macie dodatkowe pięć procent do doładowania, razem to już jest trzydzieści pięć procent, więc naprawdę w fajnej cenie już można sobie coś kupić. No i jeszcze, jeżeli nie robiliście żadnej wymiany na stronie, to będziecie mieli taki guzik w tym miejscu, tam gdzie macham teraz, i tam jest do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie. Działa to tak, że przy pierwszej wymianie, jeżeli wpłacimy za, jeżeli wpłacimy skiny za sto dolarów lub więcej, dostaniemy dodatkowe pięć dolarów gratis lub mniejsze kwoty, tam są takie progi wypisane. Serdecznie polecam, naprawdę sobie można fajnie zarobić. I co tutaj można robić? Można sobie wymieniać duże skiny na małe skiny, małe skiny na duże skiny. Możemy też sobie zarabiać na tej stronie, możemy szukać craftów, niskich floatów albo błędów cenowych. Serdecznie polecam, naprawdę to da się zrobić dosyć łatwo. Lub możemy wpłacać jakieś rzeczy, które są źle wycenione, jak na przykład skrzynki. Kiedy już spadły, to my wpłacamy je po wyższych cenach, wypłacamy wtedy jeszcze droższe skrzynki, albo raczej wypłacamy wtedy jeszcze droższe skiny. Tak jak zobaczycie tutaj wymiana z wczoraj, ja tutaj wpłaciłem kilowata po trzy czterdzieści trzy, a Spektrum po siedemnaście dziesięć. Oczywiście zarobiłem na tym z dwadzieścia procent, może piętnaście procent, bo kilowaty wyciągałem z małpy po trzy złote i po dwa osiemdziesiąt jakiś czas temu, a Spektrumy kupiłem w innym miejscu też tanio i opłacało mi się je tutaj wpłacić. I jeszcze dzisiaj dwadzieścia pięć pryzmatów dwa mi się udało wpłacić po cztery pięćdziesiąt, więc naprawdę fajna cena. Serdecznie zapraszam. Pierwszy link w opisie. Nie pamiętam, co tam robiłem, dlaczego tak latam tą myszką. <laughs> Musicie mi wybaczyć. No, kod Damian i przechodzimy sobie do openingu Szanghaju. Jeszcze potem wam pokażę, jak, jak, jak najlepiej kupić takie kapsułeczki, więc zostańcie do końca. Lecimy z pierwszą. Ja już mam spoilery, wy nie, więc dostaliśmy e, kupę. Lecimy z drugą. I co tutaj mamy? Mamy też kupę. No. Możecie napisać, czy wy otwieracie albo kupujecie sobie pod inwestycje Szanghaj. Dostaliśmy pierwszy glitter, super fajnie. Kolejna kapsułeczka i nadal shit, ale coś tu chyba niedługo będzie. Tak coś czuję, tak coś czuję w kościach, wiecie? Tak coś mi się wydaje. O, padło coś. Hmm. Już wam nie będę przeciągał tego odcinka, bo to takiego no bez sensu, jak tak robię za lektora. Na końcu sprawdzam ceny i to obecnie jest warte piętnaście złotych. Zobaczymy, ile będzie warte za tydzień, no bo wiadomo, mamy teraz tydzień trade bana, za tydzień wszyscy będą to sprzedawać. Zobaczymy, ile ludzie tego pootwierali.
Jak widzimy, na razie nie jest źle, bo mamy to jedno holo, ale jeżeli nie dostaniemy kolejnego holo, to raczej będziemy na minus. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pan Apex, ale taki papierowy, więc średnio. I kolejny papierek niestety. Przechodzimy do drużynowych naklejeczek. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Mamy Cloud nine w papierze. No to chyba nie fajnie. Lecimy z kolejną. I mamy Mibra w glitterze, czyli też no dwa na dziesięć. Może z pięćdziesiąt groszy jest warte teraz. Zobaczymy, ile będzie później. FlyQuest, niestety papierowy. Holo, może coś tam by było warte. I kolejna mamy Cloud nine w glitterze. To już też wam zaspoileruję. To zwraca prawie pięć kapsułek, bo to jest warte teraz cztery osiemdziesiąt. No wiadomo, po prowizji zostanie nam jakieś cztery trzydzieści, no to zwraca nam cztery kapsułeczki, więc nie tak źle. Kolejny papierek niestety, w ogóle przechodzę na zdrowy tryb życia. Już powoli mi się kończą słodycze ze świąt i inne takie rzeczy. Zaczynam więcej pić wody. Tutaj mówię, że są takie kwiatki na, na glitterze i to jest takie nowe, fajne nawet. No, poprzednio mieliśmy księżyce chyba i gwiazdki w Kopenhadze, więc spoko. Co tam ja mówiłem o moim zdrowym trybie życia? A, w ogóle fast fooda już nie jadłem półtora tygodnia, odkąd wróciłem z urlopu. To jest naprawdę długo jak na mnie, musicie mi uwierzyć. Normalnie to jest tak z dwa razy na tydzień średnio wychodzi. Jeżeli słyszeliście powiadomienie z Facebooka, to było to moje. Przepraszam, drugi raz, wtedy też przepraszałem. No. Więc nie musicie sprawdzać Facebooka. Już jesteśmy w ponad połowie, lecimy dalej. Mamy zwykły Team Spirit, nic ciekawego. No, przydałoby się jakieś holo, bo inaczej nie zwróci nam się. A tu mamy glitter, taki żółty. No i tutaj co? Mamy ufoka. Nawet spoko ten ufok, ale raczej wartości to w nim nie ma. O, kolejny papier. Możecie dać znać, czy jestem dobrym lektorem samego siebie, czy nadaje się do dupingów. O, to się to tam może do Maćka napiszę. No i kurczę, jakby tam ten Team Spirit siadł w holo, to byśmy byli zarobieni. A niestety, no nie siadło. I mamy glitterek FaZe'a. Następny opening raczej nie będzie jakoś prędko, no bo jak już wspominałem ostatnio, to średnio to tak lubię robić te openingi. Bo ja wolę zarabiać niż tracić, inaczej nie byłoby tego kanału, wiadomo. No a tutaj co nam zostało? Dwie kapsułeczki. Jak nic nie siądzie, to będziemy na minus. A może siądzie, a może nie. A może w ostatniej, a może nie. Będę trzymał was w niepewności, jak yy, na końcu odcinka, na końcu sezonu jakiegoś i macie jakiegoś bangera i no dobra, już się skończył banger. Więc e, nie zarobiliśmy, tutaj szybki będzie check ekwipunku. Na ten moment wychodzi około dwadzieścia, dwadzieścia złotych, dwadzieścia może jeden, dwa, coś takiego. Więc bez szału, zobaczymy, ile to będzie za tydzień. Dobra, to ja wam tutaj to przewinę. I dobra, teraz wam powiem, jak kupić sobie takie kapsułeczki. No po prostu zróbcie sobie buy ordera po niższej cenie niż jest w grze. Powinno wam to siąść, zawsze oszczędzicie tam dziesięć do piętnastu procent, może pięć procent, zależy po ile chcecie to kupić. No bo w grze mamy po złotówce, a my sobie kupimy po jakieś osiemdziesiąt pięć groszy, jak siądzie.
A wydaje mi się, że powinno siąść. No. Więc dzięki Ci za uwagę, zapraszam jeszcze raz na małpę. Pierwszy link w opisie, zapraszam do konkursu na A K. No i to by było na tyle. Dzięki Ci za uwagę i siemanko.